Ameryka.
Autobusy wyposażone są w cały system elektroniczny. Mamy tutaj kamery, czyli cały pełny monitoring z zewnątrz i wewnątrz autobusu. Mamy dwufunkcyjne kasowniki do sprzedaży biletów, czyli już dostosowane do biletów elektronicznych. Jest automat do sprzedaży biletów, jest klimatyzacja i kabiny pasażerskiej, i kabiny kierowcy. Oczywiście jest też wysuwana podest dla osób niepełnosprawnych. Cały autobus ponadto ma jeszcze opuszczany cały bok autobusu, który będzie umożliwiał osobom niepełnosprawnym lepsze wsiadanie do tego pojazdu.